Mateusz, niezwykle miło cię widzieć, no po czerwonym dywanie już sobie pochodziłeś, jak się czułeś w roli ciotki na czerwonym dywanie?
O, słuchaj, no ciotka to się czuje jak ryba w wodzie, także co ja mam dopowiadać? No pięknie, błyszczy się według dress code'u, także wiesz, jak znalazł.
A co zazwyczaj do ciebie krzyczą fotoreporterzy na ściance?
<laughs> Chyba nic, bo ciotka już jest tak przygotowana, że wystarczy po prostu przechodzić na prawo, na lewo do kolejnych, że tak powiem, fotoreporterów.
Nie no, krzyczeli tu, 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 plecy, plecy, obrót, obrót.
No żeby plecy pokazać, może tak, bo to wiesz, raz nie zawsze, wiesz, Jacob Buczyński, proszę ja cię, zawsze pięknie wystroi ciotkę, można powiedzieć.
Czyli rozumiem, że w żaden sposób te ściankowe sytuacje cię nie stresują.
Nie, żeby tu się stresować. Trzeba się uśmiać, trzeba się radować, z czego... Wiesz, dla mnie to jest też takie, o, ale fajnie, coś nowego, pójdziemy, zobaczymy się, spotkamy się z kimś i tak dalej, przeżyjemy coś innego. Więc czemu nie stać się nie uśmiechać po prostu, jak to ciotka, wiesz, a ciotki się uśmiechają zawsze.
Ciotka, po naszym ostatnim wywiadzie internauci stwierdzili, że jesteś mitomanką. Ty opowiadałeś tę historię o tym, jak twoja mama dowiedziała się o tym, że jesteś homoseksualny i internauci twierdzili, że jesteś mitomanką.
No. No. A, i nie uwierzyli w to.
Co ty byś na to odpowiedział?
O Jezu, no, jeżeli ktoś tego jakby nie wierzy w to, no to już jest jego sprawa, jakby nie życzę nikomu, żeby przeżył to, co ja przeżyłem po prostu za dzieciaka i tyle, no jakby jeżeli ktoś chce się ze mną spotkać, wiesz, pogadać face to face o tym i przedstawię mu, nie wiem, dowody na to, że mu się wydarzyło, bardzo chętnie.
A jakie są dowody? <laughs> Jakie są dowody?
Nie wiem, rozmowy z tamtym chłopakiem <laughs> albo coś takiego, ale nie mam jakiejś takiej, wiesz, jakby presji pokazywania dokumentów, co się wydarzyło w moim życiu, bo że było, stało się i tyle, no rany boskie. Co innego jakbym opowiadał, że mnie ufolutki porwały, wiesz, w wieku 3 lat, no to wtedy okej, rozumiem, że można to jakoś gdzieś tam, wiesz, brać pod włos.
A zauważyłeś, że ludzie są teraz tacy nieufni wobec siebie? I ludzie sobie nie ufają?
Wiesz co, ja mam jakiś taki przesiew, można powiedzieć, wśród swoich znajomych, przyjaciół.
No ale mówię tak o społeczeństwie, nie? Że ludzie ogólnie sobie nie ufają. Zauważyłeś to?
Właśnie, to jest ciekawe, że na przykład bardziej wydaje mi się, że przyszło nam żyć w czasach, że żyjemy we wszystko, co mówimy w internecie, jakby, że wierzymy we wszystko to, o czym słyszymy w internecie, więc raczej...
Mhm. A tobie nie uwierzyli.
No właśnie, a mi nie... Więc ciotka oczywiście złamała internet. No pewnie ona jest taka, wiecie, że ona zawsze hop do przodu, można powiedzieć.
Ty byłeś pierwszą ciotką w internecie? Jak to było?
No, taką profesjonalną chyba tak, chociaż wiesz, no pewnie pierwszą taką to była poszukiwana, można powiedzieć, tam z lat 80., ale no ciotka tak się najbardziej, że tak powiem, ściotkowała i ona jest tą taką, wiesz, że tak powiem, tak, taką, jak to się, prekursorka, że tak powiem, wiesz, że to oko wymalowane, że ta peruka, że ta stylizacja cały czas się trzyma i że to gdzieś tam ponad 2 lata jest, więc ta ciotka to już jest taka typowa.
Pierwszą pionierką. Mhm. Jak ty reagujesz na to, że inni kopiują? Bo teraz dużo tych ciotek się zrobiło. Jak ty na to reagujesz?
Mhm. Wiesz to, na samym początku bardzo mnie to denerwowało, że na przykład pojawiała się jakaś postać ciotki i tak dalej.
A dlaczego cię to denerwowało?
Później, no bo myślałem, że to jest stricte kradzione jakby, wiesz, ze mnie.
To mnie bardzo zastanawia. Mhm.
A potem zdałem sobie sprawę, że internet jest szeroki i rozumiem, że są jeszcze jakieś takie inspiracje, wiesz, na przykład są osoby, które robią, nie wiem, typowych wujków, typowe mamy, typowe sytuacje nauczycielki i tak dalej, że no faktycznie, no każdy może jednak robić to, co chce, ale ja mam takie coś, że okej, widzę jakiś filmik, rozbawi mnie mniej, rozbawi mnie bardziej, ja mam swoją, że tak powiem, internetową rodzinkę, inni mają swoją. Ja wiem, że robię swoje dobre rzeczy i okej, that's all, że super.
A jak wyglądały te nerwy? To było tak, że rzucałaś szklankami, pisałaś do tych ludzi.
<laughs> Nie, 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 nie.
Jak wyglądały te nerwy?
Jezus, to już było na początku chyba, tak jak ja nawet nie wiedziałem, jak ten TikTok działa do końca.
Mhm.
Bardziej to było jakieś takie, że no, wypadałoby oznaczyć źródło inspiracji, wiesz, na tej zasadzie, wiesz, takie, bo ja, ale ja byłem wtedy szczyl, to było pewnie, nie wiem, z 20-30 tysięcy obserwujących na TikToku wtedy.
Mhm. Czyli rozumiem, że teraz masz luz z tym wszystkim, że cię kopiują, ale no, ty jesteś pionierka, ty pionierka jesteś.
Tak, tak. Znaczy, ale właśnie to jest takie, że kopiowanie, kopiowanie, wiesz, inspiracji, wiesz, na przykład są też jakieś trendy na TikToku, gdzie ciotka jest podwładna tym trendom, na przykład, no bo wypada coś zrobić albo coś pasuje ciotce.
Mhm.
No i myślę, że żyjemy w takich, wiesz, no czasach, że no okej, no każdy niech sobie robi to, co chce, ale ja mam swój humor, ja mam swoją jakby, wiesz, społeczność i myślę, że oni są, że tak powiem, wierni mojej postaci, ja jestem wierny im i sobie tak żyjemy, o.
To teraz porozmawiajmy o pieniądzach. Ciotka wydała dwie książki.
Tak.
Książki chodzą po 30 zł. Ile wpada do kieszeni ciotki za sprzedaż?
O, zależy, O, wiesz, no to jest już wszystko tajne i poufne, że tak powiem, łamane.
No ale to jest mniej więcej 5 zł, 20 zł. No zdradź nam coś, bo nie wiadomo, czy pisać książki, czy nie pisać.
No to... Znaczy, wydaje mi się, że to nie jest jakiś, nie wiadomo, nie wiem, sekret wśród wydawania, pisania książek, można powiedzieć, że to nie jest tam, nie wiem, 90% ze sprzedaży z jednej książki, to są małe, że tak powiem, można powiedzieć procenty, ale jeżeli to się gdzieś tam, wiesz, w dziesiątkach tysięcy, no nie mogę, nie, no więcej, więcej, więcej.
No ale to ile mniej więcej? No ile mniej więcej? To jest złotówka za książkę? A procentowo?
No też nie mogę za bardzo, tak wiesz, no bo ja tam mam, nie przeczytałem dzisiaj sobie umowy przed snem, wiesz, z wydawnictwami, żeby gdzieś tam można powiedzieć, co można zdradzać, co można powiedzieć i tak nie, o.
Mhm. Rozumiem. A dorobiłeś się na książkach?
Uważam, że wpłynęła, że tak powiem, miła sumka ze sprzedaży książek. Na razie jakby, że tak powiem, ze sprzedaży tej pierwszej, bo ta późniejsza wyszła później, więc to jeszcze tak, wiesz, sobie, że tak powiem, czekamy na jakieś tam rankingi, statystyki, można powiedzieć.
Ty przed byciem ciotką pracowałeś w gastronomii.
Tak, tak, tak.
Ile twoja wypłata wynosiła w tej gastronomii?
O Jezu!
To chyba możesz powiedzieć.
Pewnie to była ta najniższa krajowa, ta taka, no, ta umowna wtedy, na tamte czasy, że tak powiem, więc nie pamiętam, ile to było.
Mhm.
20 coś pewnie złotych, gdzieś tam z jakimiś groszami, że tak powiem. No i wiadomo, plus miłe podziękowanie od gości, o.
A jaki największy napiwek dostałeś?
O, wiesz co, to już było tak dawno temu, że nie pamiętam, jaka to była kwota, ale na pewno numery telefonów były bardzo <laughs> mile widziane, że tak powiem, od przystojnych mężczyzn. O, to były najbardziej takie, że tak powiem, cenne napiwki.
Czy udało się już znaleźć chłopaka?
Nie, nie, nie. Także ciotka wolna.
To jakie ty masz wymagania? Jakie ty masz wymagania co do tego chłopaka?
<laughs>
To otworzymy casting i może kogoś znajdziemy.
Ojej, ale słuchaj, był taki program, był Prince Charming przecież, no to możemy zrobić Prince Ciotka.
Tak, tak, tak. Więc ja robię taką internetową, TikTokową wersję.
<laughs>
Jakie masz wymagania? Opowiadaj i ja zabieram się za szukanie.
O matko, dystans do siebie, uśmiech, wiesz, żeby gdzieś tam też znajdował czas. Chociaż Fajnie, wydaje mi się, że jakby był taki facet, który też ma gdzieś tam, wiesz, dużo rzeczy do robienia i kiedy ja kończę pracę, on kończy pracę, przyjeżdżamy razem do domu wieczorami albo gdzieś tam na przykład co drugi dzień i tak mamy tylko chill dla siebie, można powiedzieć.
Mhm.
Także to, i żeby nie był kociarzem, nie lubię kotów, mam chyba alergię na koty, także Koty nie, pies tak.
A czy status materialny tej osoby jest dla ciebie istotny?
Łapię się na tym, że na przykład jak mam gdzieś tam jakieś, wiesz, te apki randkowe i widzę kogoś młodszego, który jest dopiero gdzieś tam na studiach albo coś tam, to nagle tak już, hola, hola, Mateusz, masz już prawie 27 lat w tym roku, więc tak, a chyba ja już jestem za stary, że tak powiem, na studenciaka, można powiedzieć, a już tak bardziej, żeby, nie mówię, że tam, nie wiem, ma być właścicielem banku i spać na jachcie, że tak powiem, tylko żeby już coś bardziej stał, no, pieniądze na jakimś takim gruncie, że wie, co robi, że już jest pewny, że ma jakąś stałą pracę, no to fajnie by było jednak po prostu.
Mhm. Miał te swoje pieniądze. Mhm. No bo co to, nie roba utrzymywać?
<laughs> No właśnie, no właśnie. A przecież ciotka darmozjada w domu nie będzie trzymać. A wiesz, nie no, wiem, że są różne sytuacje, wiem, że nie wiem, no nie wszyscy mają jakąś super pracę i tak dalej, ale ja też nie jestem taki, że no,
Ale gdzieś tam zwracasz na to uwagę. Zwracasz na to uwagę, żeby ta osoba miała jakiś pieniądz przy duszy.
żeby miała co zaprezentować. No tak, tak. Tak, nie musi być milionerem, ale żeby jak zarabia na siebie, utrzymuje siebie i ma coś jeszcze dla siebie, że tak powiem, żeby mieć na weekend albo coś tam, no to już wystarczy, nie?
A wiekowo? Plus minus ile?
Wiekowo myślę, że tak no 23 załóżmy, ale ostatnio poznałem tak bardziej przed 40 niż po 30.
Czyli jakie są widełki? Widełki, jakie są widełki?
No myślę, że maks 39, 40, że chociaż kto wie, miłość nie ma, wiesz.
A minimum?
No minimum 23 chyba, tak. Ale żeby był taki bardziej dojrzały niż Piotruś Pan jak ja, bo to jest moja rola, żeby <laughs> być Piotrusiem Panem w związku.
Okej, no dobrze, no to w takim razie tego ci życzę.
<laughs> Dziękuję bardzo.
A ty marzysz o ślubie?
Marzę, trochę tak. Ja, wiesz co, byłem coś takiego, że jak byłem za dzieciaka, to było jakieś takie, wiesz, o, że sobie, ale to jeszcze bardziej jak wyobrażam, że będę mieć, wiesz, żonę, to jak jest za takiego szczyla, a potem jak to się pojawiało, no.
No. No ale teraz, jak wiesz, że jesteś gejem, to marzysz o ślubie?
Chciałbym mieć jakiś piękny garnitur w kwiaty, raczej taki kameralny, bo na przykład nie wyobrażam sobie i dla mnie to jest w ogóle bez sensu zapraszanie na ślub rodziny, który gdzieś tam widzieliśmy ostatni raz, wiesz, 20 lat temu na pogrzebie wujka Zbyszka gdzieś tam na Podlasiu.
No i jakby ten ślub wyglądał? Mhm.
Więc raczej taki kameralny dla osób, które serio codziennie gdzieś tam dla nas coś znaczą, że się przyjaźnimy, że jesteśmy rodziną, taką szczerą.
A stroje, atmosfera, muzyka jaka?
O, a może jakieś takie wesele tematyczne typu lata 80., że właśnie taki cekin, brokat, bo ja bardzo lubię tamte lata też muzycznie, ale to może być raczej nie biesiada w gospodzie, też nie, jakoś mi nie zależy turbo na jakimś, nie wiem, Hawajach i wiesz, że tak powiem, ślub na plaży, ale ślub na plaży w Gdyni nigdy mi się smakowała, szczerze.
Mhm. A świnia wjedzie na stół? To co będzie takim głównym daniem na ślubie?
Taka jak Janosik wjeżdżał wtedy.
Na moim? O Boże, dzieciaku, nie wiem jeszcze, to jest za wcześnie.
No. No to wymyśl coś, na szybko, na szybko.
<laughs> Dobra.
Rosół czy flaki?
Rosół, rosół, flaki nie. Rosół, rosół, tak.
Okej. I na północ tort.
Jak rosół będzie, tort czekoladowy najlepiej. Jak będzie im więcej czekolady, to lepiej. Niech będzie czekoladowy tort i takie będzie moje życzenie, można powiedzieć.
To ostatnie pytanie, ile powinno dać się w kopercie na wesele?
Haha, im bliżej pana, pani młodego, tym więcej, ale no też nie róbmy z tego igrzysk śmierci kopertowych.
To brat ile powinien dać? No bo brat jest bardzo blisko. Ile twoim zdaniem powinien brat dać?
O, jak się moja siostra kiedyś będzie hajtać, to ci powiem, bo nie wiem.
No ale tak mniej więcej, jaka pierwsza kwota przychodzi ci do głowy? Ile powinien dać brat?
Pewnie taka przysłowiowa, żeby się zwróciło na talerzyk, ale jak brat, no to nie wiem, jakie są stawki teraz za talerze. Bo się przyjęło, ile jest za talerz? 400 zł?
No chyba z 500, z 500, no.
Z 500? Załóżmy, dobra, no to tysiak za ciebie i za osobę towarzyszącą, no i pewnie jakiś taki, no jak brat, siostra, ten kto ma ile da, no ale pewnie drugie tyle, myślę, nie wiem, nie wiem.
Mhm. Czyli dwa koła brat powinien dać na takie wesele, żeby...
No i teraz to będzie moja siostra oglądać i potem nie <laughs> będzie co do grosza rozliczać.
A ile ty potrzebujesz miesięcznie, żeby godnie żyć?
Żeby mi starczyło na opłatę mieszkania, na jedzenie, na pociągi i benzynę, że tak powiem.
Mhm.
No i coś takiego, żeby, wiesz, jak pójdę sobie do klubu potańczyć, czy na jakąś imprezkę, czy na jakieś karaoke.
Ciotka, strasznie niekonkretna jesteś.
No bo ja się rozgaduję, bo ja muszę sobie powymieniać wszystkie rzeczy.
No ale ile konkrety, <laughs> że tacy podliczasz?
Jezus, nie wie. Na te same przyjemności ile się wydaje?
No na wszystko, na miesięczne życie.
Na same przyjemności. O! Czekaj, ja to muszę obliczyć. Obliczę to sposobem matematycznym.
No, oblicz, oblicz, oblicz.
Dobra, załóżmy tak, tak. Myślę, że do 7 chyba. Tak, żeby opłacić mieszkanie, rachunki i sobie żyć, jedzenie.
Mhm.
Nie wiem, nie liczę tego jakby tak, co wiesz.
To nie jesteś drogi w utrzymaniu.
Nie, bo ja jestem trochę skąpy. Trochę jestem taki, ja na przykład uwielbiam siedzieć przy świeczkach, bo ja uważam, że prąd jest drogi, ja wtedy gaszę światło i tak. Tak mi się wydaje.
To jakie są jeszcze metody oszczędzania?
Możecie się śmiać, ale ja serio wyłączam wodę, jak na przykład gdzieś tam, wiesz, szoruję włosy i się myję i jakoś tak, taki jestem.
Mhm. To bardzo ekologiczne zachowanie.
Albo na przykład kaloryfery bardzo na jedynkę, jak wiem, że wyjeżdżam tam na 2-3 dni do Warszawy, no to zakręcam na zero, no bo co się ma grzać? Przyjadę sobie Tak, ale to jest naprawdę, Mateusz, dlatego ciotka jest autentyczna.
Taką ciotkę lubimy, taką ciotkę lubimy. Przyjedziesz sobie i rozgrzejesz.
Tak, tak.
No, dobra, dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego, cześć.
<laughs> Dzięki. Dzięki.